Cześć kochani, siemaneczko, witam Was w kolejnym odcinku. Ja właśnie skończyłem swoją pracę głęboką. U mnie jest dzisiaj godzina chyba 16, więc idę sobie zrobić właśnie eliksir bogów z Doliny Krzemowej, bo wczoraj mi w końcu przyjechało nasze polskie, znaczy polskie, z Polski przyjechało mi kakao z właśnie Ekwadoru. Nie piłem 2 miesiące tego prawdziwego eliksiru. Próbowałem jakieś zastępować z takimi różnymi kakao ze sklepu, ale to nie to samo, tylko tam słodko smakuje. Nie ma tego efektu, jeżeli chodzi o działanie mózgu. No i kochani, dzisiaj kolejny dzień pisania książki. Rano oczywiście troszeczkę to wyglądało inaczej, bo nagrałem wam vlogaska i zabrałem was na trening jiu-jitsu swojego, no ale oczywiście po pierwsze obok na siłowni piłowali, a po drugie coś mi mikrofon po prostu przerywał, a specjalnie wziąłem mikrofon i się do dupy nie nagrało. Cześć Gacuś, to jest kochani Gacuś, mój kochany kocur. Tak, mordeczko, pokaż się tutaj. To jest Gacuś. Tak jest. A tam widzę się gdzieś Rudy przewraca na słońcu. Mamy dzisiaj piękną, naprawdę przepiękną, zobaczcie, jakie jest piękne słońce w Tajlandii. Ocean, jestem tak wdzięczny za po prostu ten widok, za tą pogodę. Słuchajcie, poczekajcie, pokażę wam. Nie będę takim samolubem. Położę ten komputer tylko tutaj, bo zaraz będziemy gadali, o czym ja dzisiaj pisałem w tej książce. Tutaj, kochani, mam w ogrodzie banany, mam, jak to się nazywa, nie Pattaya, Pattaya to jest ta wyspa w Tajlandii. Teraz wam pokażę. To jest ten owoc. Kurde, papaja, o! Pattaya to jest wyspa w Tajlandii, a tam, kochani, rosną sobie banany. Widok jest po prostu, no, nieziemski. Tak to wygląda. Tam oczywiście piłują kamień. Ja nie rozumiem po prostu, o co tutaj chodzi. Na końcu wyspy po prostu mieszkam. Na szczycie, gdzie tu już nie ma, nie powinno być nikogo. Obok jest jakaś mini budowa, robią wjazd i Tajowie piłują kamień. Nie wiem, po co się piłuje po prostu kamień. Chyba wszechświat mnie sprawdza, czy jeszcze mam w sobie jakieś pokłady złości. Więc idziemy, kochani, teraz do mnie do kuchni. Ja skończyłem tą pracę głęboką, porobiłem dużo mindmap. Dzisiaj będę występował u Phila Koniecznego. Będę opowiadał właśnie, jak zwiększyć swoją produktywność, jak być bardziej efektywnym w pracy, jak można wykorzystać biohacking i neurohacking do tego, żeby po prostu lepiej sobie radzić na giełdzie, w inwestowaniu, jeżeli chodzi o kryptowaluty i ogólnie być efektywniejszym człowiekiem i też nie stresować się, nie przejmować, opanować tą biochemię i ten mózg. Więc dzisiaj mam wystąpienie między 24 A drugą w nocy, więc to jest już moje któreś w nocy. Też traktuję to jako taki właśnie challenge i sprawdzenie siebie. Nie jest to do końca w zgodzie z tym, że z moimi wartościami, bo ja chodzę spać, wiecie, o godzinie 21:30, 22. No ale w związku z tym, że inaczej nie mogę tego po prostu zrobić, a Filowi bardzo zależało i całej ekipie, bo ostatnio też robiliśmy taką konfę Świadomie Niezależni, no to słuchajcie, mówię, sprawdzę się, jak szybko będę w stanie się po takim czymś zregenerować. Więc nastawiam wodę, robię kakao i sobie pogadamy o tym, co ja dzisiaj pisałem w tej książce. No dobra, kochani, usiądziemy sobie tutaj u mnie pod altanką w ogrodzie. Też jestem, kurczę, naprawdę mega wdzięczny, bo w tej poprzedniej chacie była w innej dzielnicy. Mega widok, ale od rana po prostu słońce tak nawalało, że było cały dzień mega gorąco. Jak wychodziłem jakby nad basen, tak jak tutaj, to po 2 minutach cała koszulka po prostu była mokra. No i nic się nie dało po prostu nagrać. No były mega warunki, wiecie, no takie niekomfortowe, bo ty to widzisz z drugiej strony i ja też właśnie chcę ci pokazać tą piękną przyrodę, naturę, te miejsca, to słońce, ale trudno się w tym nagrywa. Natomiast, moi drodzy, kto chce, szuka sposobów, kto nie chce, szuka powodów i wymówek. Więc dzisiaj jest trzeci dzień, jak zacząłem pisać książkę, kochani, o mózgu, o emocjach. Będzie to taka upgrade'owana wersja neurohackingu. Natomiast neurohacking to jest książka bardzo taka naukowa, intelektualna, tam jest bardzo dużo wiedzy na takim poziomie jakby świadomym, nie? No i fajnie jest, żeby to wszystko wiedzieć, jak działa ten mózg, czym są neuroprzekaźniki, tam dopamina, serotonina, GABA, jak tworzą się te sieci neuronalne, że masz te trzy mózgi, tą korę przedczołową, ten mózg gadzi, że masz układ limbiczny, każdy działa zupełnie inaczej, więc tam to jest książka taka typowo naukowa. I książka się super sprzedaje, <laughs> cały czas jest, ja co tydzień praktycznie dostaję od moich znajomych, którzy podróżują po świecie, że jest w bestsellerach cały czas tam na lotnisku Chopina w Warszawie, więc też jestem mega, <laughs> mega wdzięczny, że tak ta książka wchodzi. Jednocześnie ja też wiem i mam taką obserwację, patrząc na siebie, że my w większości przypadków <laughs> nie potrzebujemy już więcej wiedzieć, tylko potrzebujemy więcej robić. I ja jestem w tym rozwoju osobistym od 14 lat, jako student tego rozwoju osobistego i zauważyłem, że ludzie myślą, że jak przeczytają kolejną książkę, wysłuchają kolejnego podcastu, obejrzą jakiś kolejny filmik na YouTubie, to ich życie w magiczny sposób się zmieni.
I teraz to jest nieprawda. Dlaczego? No bo ludzie nie potrzebują więcej informacji. Ty nie potrzebujesz więcej informacji, żeby zmienić swoje życie. Ty potrzebujesz więcej działać. A żeby działać, potrzebujesz przestać się bać, a tak naprawdę nie jesteś w stanie przestać się bać, tylko jesteś w stanie zrozumieć, czym w ogóle jest lęk, czym jest w ogóle strach. O tym pisałem wczoraj, a dzisiaj pisałem o tym, czym, kochani, jest w ogóle, troszkę mi parują te okulary, bo byłem przed chwilą w gabinecie, tam było chłodniej. Czym jest w ogóle koncentracja i to, że twój mózg nie będzie pomagał ci osiągać twoich celów, bo twój mózg nie jest przeznaczony do tego, żeby skupiać się na jednym zadaniu, wchodzić w pracę głęboką i robić te dupo godziny. I <laughs> opowiadałem taką fajną historię, że wyobraź sobie, że masz usiąść nad jakimś generalnie projektem, siadasz do tego biurka, mówisz, dobra, to teraz przez godzinę, czy tam 2 godziny będę pracował nad jakimś ważnym projektem. Siadasz i mówisz tak. Nagle ci się przypomina, kurczę, przecież miałem zapłacić jakieś tam ubezpieczenie za samochód, nie? Bo to już przyszło tam 2 tygodnie temu. Jeszcze mnie złapie policja, zapłacę karę, więc lepiej wejdę i zapłacę. Więc wchodzisz tam, nagle wyskakuje ci jakaś reklama, po 10 minutach się w ogóle, wiesz, ogarnąłeś, że wiesz, oglądasz nowe samochody, bo mówisz, ten twój stary to już jest po prostu grat i trzeba go po prostu wyrzucić. Mówisz, zaraz, zaraz, przecież co ja miałem robić? Miałem przecież pracować nad swoim projektem. Mówisz, dobra, skupienie, projekt, nie? Patrzysz po 3 minutach, nagle powiadomienie z telefonu, przypomniało ci, że musisz odpisać, że znajomy do ciebie tam napisał i ty już tam znowu 3 tygodnie on czeka na odpowiedź, mówisz, no przecież wypada odpisać, nie mogę mu nie odpisywać, nie? Bo jeszcze coś pomyśli, że go tam olewam, że go nie szanuję, przestanie mnie lubić, stracę przyjaciela, już w ogóle mózg mówi, dobra, to odpiszmy, nie? Dobra, odpisałeś mu i nagle mówisz, kurczę, napiłbym się kawy i bym coś w sumie zjadł, bo jestem jakiś taki głodny i w sumie to spać mi się chce. Więc idziesz sobie do kuchni, robisz sobie tą kawkę, kawa się robi, mówisz, a no to wejdę sobie tam na Instagram albo na YouTube'a, przecież się nic nie stanie, zanim się ta kawa po prostu zrobi. Więc nagle się budzisz, mówisz, kurde, dobra, trzeba się wziąć do tej roboty. Po 10 minutach mówisz, dobra, kurczę, miałem pić tą kawę, miałem robić kanapkę, więc robisz sobie szybko kanapkę, jesz, tu pijesz tą kawę, scrollujesz tego Instagrama, siadasz do tego biurka, mówisz, dobra, teraz to już pracuję nad tym projektem, mówisz, Jezu, zostało 20 minut mi tylko dzisiaj i nagle jak patrzysz, ile jest do zrobienia, mówisz, przecież tego nie idzie zrobić, nie zrobiłeś researchu, nie zrobiłeś notatek, nie przygotowałeś się do tego wszystkiego, mówisz, kurde, jest za dużo, nagle się pojawia jakaś presja, jakiś stres, mówisz, że to jest nierealne, czujesz jakieś takie po prostu zmęczenie, znużenie i mówisz, dobra, to ja się chyba pójdę teraz zdrzemnąć, odpocząć, no bo jak się zdrzemnę i odpocznę, to mój mózg będzie działał lepiej, nie? No i w tym sposobem przez godzinę nie zrobiłeś nic, tylko przepierdziałeś tak naprawdę całe swoje życie. I teraz być może kojarzysz podobną sytuację ze swojego życia i teraz w większości przypadków nasz mózg w podobny sposób robi nas w konie. I teraz dlaczego? Bo twój mózg nie będzie pomagał, dlatego, że twój mózg do tego w ogóle nie służy. I Teraz sobie możesz myśleć, ale przecież jak to, Karol, wszyscy mówili, że ja potrzebuję myśleć, podejmować racjonalne, świadome decyzje. No właśnie, to jest cały problem, bo mózg naturalnie jest zaprogramowany do bycia rozproszonym. I teraz, jeżeli ty podążysz za tego rodzaju sygnałami i raz mówisz, no ale jak to rozproszonym? Przecież mózg podobno do myślenia służy. Jak cofniemy się 200-300 tysięcy lat temu i zobaczymy, jak funkcjonował człowiek pierwotny, to kiedyś ten, kto miał nowe informacje o tym, gdzie jest pożywienie, gdzie jest woda, gdzie można spokojnie, bezpiecznie jakby spać, gdzie jest jakieś schronienie, gdzie są dzikie zwierzęta albo gdzie są jakieś obce plemiona, ten miał większe szanse na przetrwanie. To, co mówiłem ostatnio, głównym celem twojego mózgu jest to, żebyś przetrwał, więc on będzie szukał sposobów na to, żeby zapewnić tobie poczucie bezpieczeństwa. Po drugie, masz przekazać DNA i przedłużyć gatunek. Jak cię zeżrą dzikie zwierzęta albo nie będziesz miał jedzenia, no to umrzesz i nie przekażesz gatunku. Więc mamy w swoim mózgu taki mechanizm, który cały czas skanuje otoczenie. On się nazywa między innymi również siatkowy system aktywacji. Tam jest wiele takich sieci neuronalnych, o tym wspominałem w neurohackingu. I ten system cały czas skanuje otoczenie. Wyobraź sobie takiego człowieka, który tam setki tysięcy lat temu był w lesie, to on nie mógł być mega skoncentrowany na tym, że na przykład szukał teraz jagód, bo w momencie, kiedy usłyszał jakiś szelest liści albo coś po prostu się zaczęło dziać, on musiał być gotowy do tego, że na przykład pojawia się dzikie zwierzę, które chce go zjeść i mógł albo walczyć, albo uciekać. Wtedy się włącza ta pierwotna reakcja walki lub ucieczki, czyli oś, podwzgórze, przysadka nadnercza, kortyzol, adrenalina i po prostu twój organizm wchodzi w tryb tego przetrwania. I teraz te mechanizmy wykształciły się setki, tysiące, prawdopodobnie być może nawet miliony lat temu, a ty funkcjonujesz w tym normalnym świecie i teraz cały czas masz ten sam mózg. I teraz ten twój mózg, dla niego szukanie informacji równa się zwiększenie szansy na przeżycie. Dlatego ludzie czytają wiadomości, słuchają radia, siedzą na tym TikToku, na tym Instagramie, na tym Facebooku, pierdzą w tej komórce, bo myślą, że podświadomie mózg ma takie poczucie, że jeżeli on nie dostaje tych nowych informacji, to on zaraz umrze i po prostu stany lękowe się pojawią. Dlatego ludziom jest tak często, tak trudno wytrzymać bez telefonu, bez informacji, bo wtedy mózg generuje lęk, bo czuje zagrożenie, bo on nie otrzymuje nowych informacji i on myśli zaraz, że umrze. I teraz ty nie potrzebujesz więcej informacji. Jedyną informacją, jaką potrzebujesz, to potrzebujesz się wziąć do roboty i zacząć robić kilka prostych czynności, które będą ci długoterminowo przybliżały do twojego celu, a żeby to robić, potrzebujesz opanować koncentrację, czyli praca głęboka w skupieniu, w ciszy, w spokoju i koncentracja. Koncentracja znowu jest jak mięsień, potrzebujesz sobie ją wyćwiczyć i wytrenować. A teraz, jeżeli siadasz do pracy I ty w ciągu pracy mówisz, dobra, to teraz pracuję załóżmy godzinę i w ciągu tej godziny wchodzisz 3 razy na Instagram, przerywasz pracę, gadasz z koleżanką, idziesz sobie zrobić kawę, sprawdzasz maile, coś ci się przypomniało, że tam masz robić, robisz przelew, albo nie wiem, zapisujesz się na zajęcia taneczne, albo idziesz robić fikołki, to co ty pokazujesz swojemu mózgowi? Po pierwsze, uczysz go, że za każdym razem, jak odrywasz się od pracy, na przykład sięgając po TikToka, Facebooka, Instagrama, pijąc kawę, jedząc coś, to go nagradzasz, bo masz wyrzut wtedy dopaminy, to jest układ nagrody, o tym sobie też pogadamy innym razem. I programujesz swój mózg na rozproszenie. Ty musisz zrobić coś odwrotnie. Na przykład to, co ja właśnie Was uczę w tym kursie Instrukcja obsługi mózgu, to godzina, timer, kartka papieru i za każdym razem, jak przyjdzie Ci jakaś myśl do głowy, to zapisz tą myśl, mózg wtedy będzie myślał, że się tym zająłeś i wracaj do koncentracji, wracaj do koncentracji, wracaj do koncentracji. Ja tak samo, jak robię pracę oddechową, pracuję z uwalnianiem emocji, dzisiaj miałem taki moment, to było po prostu fenomenalne, bo trzeci dzień pisania książki, mózg chciał mnie już zrobić w konie, dzisiaj też musiałem to pozmieniać, bo przerzuciłem sobie jiu-jitsu na rano, mam 30 minut na siłownię, więc normalnie wstaję, pół godzinki uwalniam, biorę eliksir i idę sobie pisać. I mniej więcej koło godziny tam mniej więcej tej 7:30, czy tam lekko po 7 zaczynam to pisanie. Też jestem w nowym miejscu, więc sobie ustalam nowy rytm dopiero, więc to wszystko jest, że tak powiem, zmienne i aktualizuję. No a jak chciałem dzisiaj pojechać na siłownię, no to chcę być pół godziny przed z treningiem jiu-jitsu z trenerem, czyli o 7:30. Pół godziny potrzebuję dojechać, więc potrzebuję o 7:00 wyjść, więc potrzebuję tak naprawdę gdzieś dzisiaj 5:30 wstałem, żeby mieć 55 minut pisania, do tego jeszcze rano pół godziny uwalnianie, ogarnąć się i tak dalej. No i wczoraj wieczorem, jak się kładłem spać, no to już wiedziałem, że po prostu dzisiaj rano będę musiał się spiąć i zrobić to o wiele efektywniej. No i wyobraź sobie, że uwalniam te emocje, koncentruję się, koncentruję, a mój mózg mówi w tym momencie, ty wejdź na WhatsAppa, sprawdź, czy ty dzisiaj nie miałeś tego wystąpienia u Phila Koniecznego, nie? I już poczułem takie poczucie lęku. Mówię, kurczę, a co jak to było w środę, a nie w czwartek, nie? I po prostu, i normalnie stary Karol by za tym podążył, by przerwał tą koncentrację. Nowy Karol, czyli ten obecny, wie, że to jest jego mózg, który chce go odciągnąć od uwalniania tych emocji, czyli znowu zmiany. Zmiana równa się dyskomfort, a jak puszczasz różnego rodzaju przywiązanie do rzeczy, które ci nie służą, ale nie na poziomie logicznym, tylko na poziomie emocjonalnym, to twoje ego, twój mózg będzie się bronił, bo mózg lubi co? To, żeby było tak samo, lubi strefę komfortu. Więc mordko moja kochana, mam nadzieję, że ten odcinek ci dzisiaj troszeczkę bardziej uświadomił, że według mnie w większości przypadków, znaczy większość osób myśli, że ma ADHD, nie może się skoncentrować. Piszecie do mnie, Karol, co ja mam zrobić, bo się nie mogę skupić, podpowiedz mi, jakie mam brać suplementy, nie? To jest po prostu...
Mało, mało, <laughs> mało po prostu, mało sensowne. Prawda jest taka, że Twój mózg nie służy do skupiania się, Twój mózg uwielbia się rozpraszać, bo to kiedyś mu zapewniało przetrwanie. Więc teraz Ty musisz działać wbrew temu mózgowi, czyli nauczyć się tej koncentracji i codziennie z tym mózgiem będziesz się boksował. Dodatkowo, jak siadasz w tej koncentracji, jeszcze masz zrobić trudną rzecz, to mózg ci będzie wywalał lęki, ograniczenia, nagle będziesz zmęczony, nagle ci się przypomni, że musisz, nie wiem, coś tam ważnego zrobić, zapłacić za ubezpieczenie, że tu masz po prostu komuś odpisać, że ja obiecałem miesiąc temu tam komuś, że mu z czymś podpowiem, a tak, tak, to teraz to generalnie zróbmy i twój mózg zrobi wszystko, byle utrzymać się w tej strefie komfortu. Dlaczego? Prosta logika na sam koniec tego odcinka, że to, co robiłeś do tej pory, zapewniło Ci przetrwanie. Więc mózgu nie interesuje rozwój kariery, zarabianie większej ilości pieniędzy, lepsza sylwetka, lepsze zdrowie, lepszy związek. Mózg mówi tak, skoro to, co do tej pory robiłem, to, na co jestem zaprogramowany, to w jakim środowisku się wykształciłem, sprawiło, że żyję, to ja będę to robił dalej, nie? Mózgu nie interesuje to, czy masz fajny efekt, czy masz ból, cierpienie i tak dalej. Więc mam nadzieję, że ten dzisiejszy odcinek dał Ci dzisiaj troszeczkę do myślenia, więc jeżeli tak, łapka w górę, napisz w komentarzu, na czym Ty się łapiesz i jakie teksty Tobie wymyśla Twoja głowa, kiedy masz usiąść do pracy nad najważniejszymi zadaniami. Jeżeli tego nie wyłapywałeś do tej pory, no to teraz już jesteś w klubie osób, które są świadome, bardziej świadome, no i potrzebujesz sobie to wytrenować, bo jeżeli tego nie wytrenujesz, to niestety nie osiągniesz w swoim życiu niczego ponadprzeciętnego, bo będziesz wierzył temu, co mówi twoja głowa i będziesz myślał, że te wszystkie wymówki, nie mam czasu, jestem zmęczony, nie mam siły, nie mogę tego zrobić, nie mogę sobie tego poukładać, nie wiem, jak mam to zrobić, mam to i tamto, boli mnie noga, boli mnie głowa, jestem głodny, najadłem się za bardzo, a przejadłem się, muszę tam spać, muszę odpocząć, muszę zrobić przerwę, to będziesz w to wszystko wierzył. Ja też mam te głosy w głowie. Jestem dokładnie taki sam jak ty. Też jestem człowiekiem, mam ten sam generalnie mózg, tylko różnica między nami jest taka, że ja mam tego świadomość i dwa, ja to ćwiczę. Ćwiczę bycie skoncentrowanym każdego pieprzonego dnia i to jest do końca życia praca. To nie jest tak, że ty po prostu raz się tego nauczysz i to się będzie działo samo. Oczywiście z każdym kolejnym tygodniem, miesiącem, rokiem będziesz coraz lepszy, będziesz potrafił się dłużej skoncentrować, ale pamiętaj, że cały świat będzie przeciwko tobie, więc jeżeli nie masz tego swojego dużego celu, jeżeli nie potrafisz się laserowo skoncentrować, a cały świat, inne osoby, media, środowisko, koledzy, koleżanki, wszyscy będą cię odciągali od tego swojego wielkiego celu, to jego nie osiągniesz. Więc bierz się do roboty, ćwicz koncentrację i widzimy się w kolejnym odcinku. Puh.